Myślisz o wczasach all inclusive? Podpowiemy, gdzie warto polecieć na wakacje w sierpniu. Planując tanie wakacje, koniecznie pomyśl o all inclusive w Bułgarii. Nad Morzem Czarnym znajdziesz piękne, piaszczyste plaże słonecznego brzegu i złotych piasków. Woda ma już 25 stopni, a opalać będziesz się podczas 29-stopniowych upałów. Miłośnikom zwiedzania polecamy Warnę, Sozopol i absolutnie zachwycający Nessebar. Każdemu natomiast rozbudowaną bazę turystyczną, która pozwala znaleźć wakacje na każdą kieszeń, od budżetowych miejsc po najlepsze hotele. Królową tegorocznych wakacji jest Turcja. Nowoczesne hotele kuszą wysokim standardem, pysznym jedzeniem i niskimi cenami. Dodaj do tego piękne plaże, upalną pogodę i krótki lot, a wakacje w Turcji zarezerwujesz już za chwilę. Na plażach jest ponad 35 stopni, dlatego zalecamy częste kąpiele w morzu o temperaturze przekraczającej 25 stopni. Grecja to sprawdzony kierunek na wakacje z biurem podróży. Temperatury w sierpniu przekraczają 30 stopni, a woda ma już ich ponad 25. Poznaj uroki najróżniejszych plaż, od kamienistych, przez wulkaniczne, aż po piaszczyste. Rozsmakuj się w świetnej kuchni i odkrywaj najpiękniejsze greckie wyspy. Poczuj wyjątkowy klimat Santorini, opalaj się na Krecie, odkrywaj zieloną wyspę Korfu lub wybierz się na Rodos. Jeśli zależy Ci na krótszym locie, wybierz Halkidiki, które nie bez powodu są nazywane greckimi Karaibami. Jeśli jeszcze zastanawiasz się, gdzie polecieć na wakacje w sierpniu, wybierz Bałkany. Chorwacja to świetny kierunek wakacyjny. Błękitna woda i małe zatoczki oczarują Cię swoim urokiem, a pogoda na pewno dopisze. Jeśli lubisz zwiedzać, nie będziesz się nudzić. Dubrownik, Split czy Jeziora Plitwickie czekają na Ciebie. Również w Albanii w sierpniu możesz liczyć na świetną pogodę. Piękne Ksamil, popularne Durres czy Blue Eye to miejsca, które koniecznie trzeba zobaczyć podczas wakacji w Albanii. Szukasz czegoś zupełnie innego? Zaplanuj wakacje w Macedonii. Kto raz zobaczy Jezioro Ochrydzkie, zechce wracać nad nie co roku. Zobaczcie nasze ujęcia, a najlepiej przekonajcie się sami, wybierając się na wczasy w Macedonii. Sierpień to świetny czas na wakacje w Hiszpanii. Najpiękniejsze miejsca nad Morzem Śródziemnym gwarantują wysokie temperatury i piękną przejrzystość wody. Zobacz najpiękniejsze zakątki Majorki lub odkryj szerokie plaże Costa del Sol. Zapewniamy, że wakacje all inclusive w sierpniu na pewno Ci się spodobają. Równie dobra pogoda jest wówczas na Wyspach Kanaryjskich. Woda w oceanie ma w sierpniu przyjemne 23 stopnie, co pozwala odpocząć od upałów panujących na Teneryfie, Gran Canarii czy Fuerteventurze. Spakuj walizki i ruszaj!
Wakacje z widokiem na ocean zaplanujesz również na portugalskich wyspach. Madera w sierpniu jest przepiękna, a pogoda pozwala odetchnąć od upałów. Wszyscy spragnieni wypoczynku z pięknymi widokami powinni odwiedzić to miejsce przynajmniej raz w życiu. Pogoda w sierpniu sprzyja miłośnikom wysp, dlatego warto wybrać się do Włoch. Wakacje na Sycylii czy wczasy na Sardynii to świetny plan na urlop. Niezapomniane wrażenia, pyszna kuchnia i piękna pogoda gwarantowane. Wakacje to idealny moment, by odwiedzić Cypr. W sierpniu na wyspie jest upalnie. Temperatury przekraczają 30 stopni, a woda jest niewiele chłodniejsza. Na Cyprze polecamy szczególnie hotele przy samym morzu, by każdą wolną chwilę móc spędzić nad wodą. Miłośników Orientu zapraszamy do Maroka. Kraj przyciąga amatorów piaszczystych plaż, arabskich klimatów i surfingu. Zobacz najpiękniejsze miejsca w Agadirze, daj się zachwycić barwą Marrakeszu, odkryj czar Casablanki i Rabatu. Maroko w sierpniu to gwarantowane upały i woda dająca wytchnienie od słońca. Poszukującym egzotycznych i tanich wakacji za granicą polecamy Tunezję. Wspaniałe piaszczyste plaże, mnóstwo atrakcji i sprawdzone hotele to okazja, by spędzić urlop w orientalnym klimacie. Gorące słońce, błękitna woda i niższe niż w Europie ceny pozwolą naładować baterie w korzystnej cenie. Wakacje w Egipcie to klasyka. Niezależnie od pory roku, pogoda będzie świetna, lecz to właśnie w sierpniu jest najbardziej upalnie. Kremy z filtrem i nawyk uzupełniania płynów wystarczą, by urlop był udany. O resztę zatroszczy się obsługa doskonałych hoteli, świetne plaże i przepiękne rafy koralowe. Napisz nam, gdzie Ty wybierzesz się podczas najbliższego urlopu w sierpniu. Wpisz swój wymarzony kierunek w komentarzu. Oferty wakacji w sierpniu sprawdzisz na travelplanet.pl.